Zdrowe rozmowy.
Julia Łata, dzień dobry. Gościem Radia Jard jest doktor habilitowana Sylwia Naliwajko z Zakładu Bromatologii Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku oraz prodziekan do spraw współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym Wydziału Farmaceutycznego. A tematem dzisiejszej rozmowy będzie rozsądna suplementacja w praktyce. Witam panią serdecznie.
Dzień dobry.
Pani profesor, jakie składniki pokarmowe występują w nadmiarze, a jakie w niedoborze w przeciętnym polskim żywieniu?
Zasadniczo tak w kontekście suplementacji to może później powiem. <laughs> Na razie tak skupmy się na tych składnikach pokarmowych. Jemy, jako Polacy jemy za dużo białka. Nie potrzebujemy aż tyle białka, którego, które spożywamy, no chyba że mamy jakieś takie potrzeby, meta-, takie powiedzmy, jesteśmy w trakcie, nie wiem, budowania masy mięśniowej, czy też jakiejś wyjątkowo dużej aktywności fizycznej, to wtedy można rozważyć. Bądź też, bądź też jesteśmy, no nie wiem, w grupie ryzyka niedożywienia, tak, no to wtedy, wtedy inaczej patrzymy na to białko, ale zasadniczo jako Polacy tak ogółem jemy za dużo białka. My w Zakładzie Bromatologii od wielu lat badamy to, w jaki sposób żywią się, żywią się Polacy, stąd też nam <laughs> łatwo mi, łatwo może mi powiedzieć o tych, o tych nadmiarach i niedoborach. Jemy zdecydowanie za mało z kolei tłuszczów wielonienasyconych. Takie tłuszcze znajdują się na przykład w, w nasionach roślin oleistych, czy też w samych olejach, najlepiej takich zimno tłoczonych. No i oczywiście bardzo małe ilości kwasów omega trzy, czyli kwasu E P A i D H A, eikozapentaenowego i dokozaheksaenowego. To są takie kwasy tłuszczowe, które występują głównie w rybach i no, nasza polska dieta nie obfituje jakoś bardzo mocno w ryby. Jedy-, jednym z takich źródeł, też można powiedzieć pokarmowych, jest tran, czyli olej, olej z ryb. Kwasy te możemy wytworzyć w naszym organizmie, ale musimy mieć prekursor, a tym prekursorem jest kwas alfa-linolenowy i to jest taki kwas, który występuje na przykład w oleju lnianym. Więc taki zimno tłoczony olej lniany, łyżeczkę dziennie, to możemy sobie częściowo te kwasy wyprodukować. Z tą produkcją większy problem mają mężczyźni. Kobiety dość skutecznie są w stanie przekształcić ten kwas alfa-linolenowy do tych kwasów omega trzy, natomiast mężczyźni nie, w bardzo małym procencie następuje ta przemiana, dlatego też tutaj czasami mówimy o potrzebie suplementacji. To, czego jemy zdecydowanie za mało jeszcze, to błonnik pokarmowy. I dawniej dieta była taka mniej przetworzona i tego błonnika pokarmowego było naprawdę dużo w diecie. Obecnie błonnik pokarmowy jest w niedoborze, a trzeba pamiętać o tym, że błonnik pokarmowy to jest to, czym my karmimy naszą mikrobiotę jelitową. Jeżeli jej nie nakarmimy odpowiednio, no to ona zmienia się w taką niekorzystną mikrobiotę. I, i tutaj jest dobra wiadomość, bo jeżeli my zaczniemy jeść więcej błonnika właśnie pokarmowego, i rozpuszczalnego, i nierozpuszczalnego, to ta mikrobiota jelitowa bardzo szybko zmienia się w taką pozytywną y, stronę. I y, rzeczywiście tutaj tego błonnika powinniśmy jeść około dwudziestu pięciu gramów, przynajmniej dwadzieścia pięć gramów dziennie, a Polacy spożywają czternaście, no do osiemnastu gramów błonnika pokarmowego. No i ta nasza mikrobiota jelitowa no, nie jest dobrze <laughs> odżywiona, dlatego warto by było, żebyśmy jeszcze spożywali więcej produktów takich mniej przetworzonych, bardziej naturalnych, jak na przykład właśnie nasiona, czy nasiona roślin strączkowych, które też są bardzo dobrym źródłem błonnika, czy też warzywa, oczywiście i owoce, które też są źródłem tego błonnika, no i nasiona wszelkie, wszelkiego rodzaju. Co dalej? To, to, czego jemy za dużo, to zdecydowanie cukry proste. Nawet, nawet zjadamy, nie wiem, jogurt owocowy i nie myślimy o tym, że tam są cukry proste, ale rzeczywiście tych cukrów tam jest dużo. Jakiś serek homogenizowany, który niestety mają dodatek, dość duży dodatek cukrów. Napoje różnego rodzaju, które są po prostu dosładzane. I to wszystko sprawia, że no oprócz oczywiście takich typowych źródeł jak ciasta, ciastka czy też słodycze, zdecydowanie tego cukru mamy za dużo. No to powoduje zmiany, zmian, zmiany związane z, z tym, że no gdzieś ten nasz organizm musi zarządzać, zarządzać tym cukrem, następują dość duże wyrzuty insuliny i następnie, i następnie no, może dochodzić do insulinooporności, kiedy rzeczywiście tych, tych cukrów jest dużo, insuliny jest dużo, a nasze komórki przy okazji nie pracują, tak jak u większości niestety dorosłych Polaków. Mamy tryb siedzący, często pracy, no i to przekłada się też na tak zwaną bezczynność mięśniową, która jest naszą, nie tylko naszą narodową bolączką, no po prostu jest, jest takim problemem ludzi, krajów, mieszkańców krajów rozwiniętych. To, czego zdecydowanie mamy niedobory, to kwas foliowy <clears throat> i foliany. Dzieje się tak na skutek tego, że no, nie jemy wystarczającej ilości zielonych warzyw liściastych, <laughs> a one są bardzo dobrym źródłem tego kwasu foliowego i w ogóle folianów. Więc no, możemy tutaj mówić o tym, że ta dieta jest uboga. Zjadamy około dwieście pięćdziesiąt mikrogramów, dwieście czterdzieści mikrogramów tego kwasu foliowego, czy też folianów ogółem, bo to nie tylko kwas foliowy, a powinniśmy spożywać około czterystu mikrogramów, więc ciągły niedobór kwasu foliowego przekłada się między innymi na to, że z jednej strony no, bardzo ważny jest dla kobiet w ciąży i to w pierwszych tygodniach ciąży, gdzie jest konieczny do zamknięcia cewy nerwowej, żeby nie powstawały wady cewy nerwowej u, u płodu. Natomiast ważny też jest dla ludzi, na przykład dla mężczyzn, w kontekście chorób układu krążenia, ponieważ niedobory folianów powodują Zaburzenie takiego cyklu, w którym metionina i homocysteina zmienia się w metioninę i przy naszej takiej mięsnej diecie tej homocysteiny rzeczywiście mamy dużo. I to powoduje, że, że nadmiar tej homocysteiny wpływa na złe funkcjonowanie naczyń krwionośnych.
Pani profesor, to przejdźmy teraz do suplementacji. Kiedy ona ma sens? Kiedy powinniśmy suplementować, coś uzupełnić naszą dietę suplementami?
No, powinniśmy uzupełnić, jeżeli wiemy, mamy stwierdzone jakieś niedobory. Ciężko to zrobić w takiej normalnej diecie, bo też nikt z nas nie wylicza, ile zjadł wapnia, magnezu, czy nie wiem, czy właśnie tych folianów. My wiemy, jakie są niedobory takie w populacji też. Są to niedobory na przykład witaminy D. I ta witamina jest zalecana do suplementacji już dla właściwie dla wszystkich grup wiekowych, więc tą witaminę D należałoby suplementować, szczególnie, szczególnie w, w krajach, tak jak w Polsce, gdzie rzeczywiście no, przez jednak ponad połowę roku mamy bardzo mało słońca i tego słońca w zasadzie nie widzimy. Często do pracy wchodzimy, jak jest <laughs> dopiero co gdzieś to słońce wschodzi, natomiast wychodzimy, jak już, jak już zaszło, jeszcze zanim, nie wiem, dzieci czy jakieś sprawunki, no to po prostu nie jesteśmy w stanie zobaczyć tego słońca.
To prawda.
Nie tyczy się to tylko ludzi dorosłych, bo dzieci okazuje się, że też no, spędzają większość, większą część czasu, kiedy to słońce nawet jest dostępne, spędzają w, w budynkach, czyli w szkole czy w przedszkolu, co, aktua- co akurat w pewien sposób no, można by było zmienić, bo tak naprawdę każda pogoda jest dobra na to, żeby gdzieś tam tego słońca trochę nabyć. Powinniśmy dlatego suplementować witaminę D. Natomiast są takie prace naukowe, które wskazują na to, że człowiek nie tylko potrzebuje ze słońca witaminy D, tylko my potrzebujemy po prostu promieni słonecznych po to, żeby, że dają nam też na przykład endorfiny w mózgu, tak? Czujemy się lepiej, czujemy się radośniejsi, kiedy, kiedy mamy kontakt po prostu z, ze słońcem. Zresztą każdy z nas wie, jak się czuje w pochmurny <laughs> dzień, a jak się czuje w dzień słoneczny. No i
Co jeszcze oprócz witaminy D można suplementować?
zdecydowanie rozważyłabym suplementację kwasów omega trzy. Tak jak powiedziałam, te, te kwasy tłuszczowe, które są w rybach, szczególnie dla mężczyzn są niezwykle istotne, ponieważ no, mężczyźni też oczywiście mogą pić łyżeczkę oleju lnianego dziennie, natomiast nie są w stanie wytworzyć metabolicznie tak, tak pożądanych ilości tych kwasów tłuszczowych, a mamy ich w diecie stanowczo za mało, a one odpowiadają za bardzo wiele różnych funkcji, odbudowy układu nerwowego chociażby, czy też odbudowy też niektórych jego elementów, do, do właśnie prawidłowego, prawidłowego funkcjonowania naczyń krwionośnych, co jest szczególnie istotne w przypadku, w przypadku chorób układu krążenia. Takim ciekawym składnikiem, który można by było suplementować, z które ja bardzo promuję i propaguję, są antocyjany. To są takie polifenole, które występują szczególnie w owocach jagodowych Trudno by było, trudno jest jeść jagody przez cały rok, ale zachęcam do tego, żeby sobie po prostu zamrozić w momencie, kiedy mamy dostępność tych jagód, oczywiście korzystać z nich w sezonie, zamrozić i korzystać, korzystać poza sezonem.
Pani profesor, mam nadzieję, że jeszcze będziemy miały okazję wrócić do tego tematu. Tymczasem bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
A naszym gościem była doktor habilitowana Sylwia Naliwajko z Zakładu Bromatologii Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku oraz prodziekan do spraw współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym Wydziału Farmaceutycznego.
Zdrowe rozmowy w Radiu Jard.